Dzień dobry, witam w kolejnym vlogu. Ile to już czasu minęło od naszego ostatniego? Z tydzień? Z tydzień co najmniej. W każdym razie, przez ten czas, wiem, z tyłu jest syf, ale jest chwilę po ósmej, dopiero co wstaliśmy. A dzisiaj jest też tak okropny dzień, cały dzień, cały dzień pada, nie wiem czy cały dzień pada, bo jest dopiero ósma. Ale deszcz non-stop pada, jest ogólnie potwornie brzydko i zimno, bo grzejniki na razie nie grzeją, więc jest tragicznie. Ale do czego dążyłem? Od trzech dni, od trzech, tak, od poniedziałku, a dzisiaj jest czwartek. Czwartek rano. Pracujemy w naszym pokoju, tak zwanej sypialni. Dziadek właśnie przyjechał, żeby mi co nieco pomóc, więc siedzimy od ósmej do osiemnastej i już wam pokazuję, co zrobiliśmy przez te trzy dni. Tamta ściana już jest wygładzona, tylko trzeba ją szlifnąć i powinno być git. Ta jeszcze nie jest, ale to jest jedyna ściana do zrobienia. Sufit jest podwieszony, więc tylko muszę to szlifnąć i jest git. Ta ściana też jest wygładzona, ale jakoś średnio mam wrażenie, że mi to wyszło, więc trzeba będzie ją jeszcze raz wygładzić. Więc dzisiaj wydaje mi się, że i sufit, i wszystkie ściany dookoła będą już gotowe do malowania, więc y, będzie można może pomalować ją. Może, może. Hmm, to by było spoko, jakbym wieczorem, jakby wieczorem dało się raz pomalować wszystko, wtedy jutro byśmy jeszcze raz pomalowali, położyli podłogę i pokój byłby praktycznie gotowy. No, więc to był taki szybciutki remont pokoju w pięć dni.
Dzień dobry, <laughs> ale najgorsze w tym wszystkim jest to, że ja najprawdopodobniej będę musiała się wyprowadzić na te kilka dni, kiedy pokój będzie malowany i najlepiej też kilka dni później, więc wracam do mamy. <laughs> Wyprowadzam się, Kapi!
No, ale to jest, wydaje mi się, że już dzisiaj powinnaś się wyprowadzić. Znaczy, to już ta noc będzie, tak mi się wydaje.
O. No zobaczymy, jak tutaj będzie to przebiegać wszystko.
Bo raczej dzisiaj, bo raczej dzisiaj na pewno będziemy raz malować.
Przestało w końcu padać, więc udało mi się wyjść z domu. Jest trochę głośno, bo jeżdżą kurde auta oczywiście. E, I pokazuję wam taki cudowny kadr, bo trochę się krępuję w Świnoujściu jednak sama nagrywać. <laughs> To dosyć małe miasto. E, tak, idę do mojej mamy po jedną rzecz i idę odebrać zamówienie. Zamówiłam sobie sukienkę, więc mam nadzieję, że będzie dobra, bo nie lubię zamawiać sukienek przez internet, zazwyczaj nie trafiam z rozmiarem, więc mam nadzieję, że, że będzie okej. Oczywiście przestałam nagrywać i nic nie jedzie. Zawsze tak jest. Dobra, jestem u mojej mamy. Jak się zmachałam. I pokażę wam za chwilę sukienkę. Mam nadzieję, że naprawdę to dobry rozmiar. Więc tak wygląda w opakowaniu. Oczywiście, jak zwykle, trochę inny kolor różu <laughs> niż w rzeczywistości. Znaczy, w rzeczywistości jest inny niż pokazują na stronie. O, proszę bardzo, kto tu postanowił się pokazać? O, malutki, malutki.
No ale dobra, trzeba sprawdzić rozmiar. Wzięłam S-kę, bo jak sprawdzałam wymiary, no, to pokazywało, że między S-ką a X S-ką był tylko jeden centymetr różnicy w tych wszystkich obwodach. Dlatego mam nadzieję, że nie będzie za luźna. No bo jeden centymetr to chyba nie jest duża różnica, nie, Lucu? Mhm. Dobra, więc tak się prezentuje sukienka. Może jest ciut za luźna, ale wydaje mi się, że gdybym wzięła X S-kę, to byłaby za mała mm, tutaj w ramionach. E, oprócz tego, że jest wygnieciona i może nie jest zbyt korzystne światło i wygląda w ogóle na taką beżowo-brązową, mm, to wydaje mi się, że jest okej. Jest urocza, z długości jest fajna, idealna właśnie na jesień, czy może początek wiosny też. Fajnie. Jestem zadowolona. A zamówiłam ją <laughs> ze strony Selfie Room. Tak, tak. Jeżeli ktoś chciałby z tej strony poprosić Lucka o współpracę jako e, reklama, <laughs> to zgłaszajcie się do mnie, bo wydaje mi się, że robi genialną reklamę tym futerkiem. Mhm. Tak, ze strony Selfie Room kosztowała jakieś osiemdziesiąt złotych, także wydaje mi się, że za taką sukienkę to jest spoko cena.
Dzień dobry, witamy w kolejnym vlogu.
Tak naprawdę to ten sam vlog. E, no jak zdążyliście się raczej zorientować. <laughs>
<laughs> Co? Witamy. Nie wiem ile później, nie wiem ile później, ale z tydzień później chyba?
Tak.
Nie, nie, mniej, mniej.
No parę dni później w każdym razie. E, nic więcej nie nagraliśmy tego dnia, bo no dużo się działo, po prostu nie mieliśmy nawet głowy do tego, więc wracamy dzisiaj. E, remont tego małego pokoju właściwie już się skończył. Trzeba jeszcze pomalować ściany może raz, może dwa razy. E, dlatego ja aktualnie jestem wyprowadzona z mieszkania, jestem teraz u mamy.
Tak, a ja jestem wolnym człowiekiem.
Mhm. O, jak świeci. Więc Kapi odebrał mnie od mamy, żeby pokazać mi, jak to wygląda. E, szczególnie jakoś nie będzie wyglądać, bo podłoga i ściany są takie same jak w innych pomieszczeniach.
Tak, ja szczególnie, że podłoga jeszcze jest w tym pokoju zakryta przez to, że malujemy.
E, tak. No właśnie, więc właściwie nic tam nie zobaczę, ani wy, ale przynajmniej będzie taka świadomość, że hej, już jest prawie skończone i mam...
Tak, bo wtedy pokazałem, tutaj w, w poprzednich klipach było pokazane, co jest zrobione, a co nie jest. To jest zrobione, to jest zrobione, a tego jeszcze nie jest zrobione i to jeszcze tam coś tam.
W każdym razie już jest zrobione. Dobra, oprowadź nas, inżynierze.
Zapraszam. Malarzu, tynkarzu, akrobacie.
Mm.
Akrobato właściwie.
Wow.
Tak wygląda. Wyprostowaliśmy wszystkie ścianki, są takie bardzo ładne, gładziutkie, ale niestety jeszcze przebija się taki lekko zielonkawy kolor gdzieniegdzie.
Mhm. Mhm.
Chociaż No można zostawić.
Jakby co, sufit nie ma skosu, tylko tak dziwnie to tutaj <laughs> wygląda, jakby był taki...
Gdzie?
No tutaj, w aparacie to tak wygląda, jakby...
Tak?
Ale może ja tak trzymałam aparat po prostu.
Nie, nie ma, nie ma skosu, bo jak obrysowałem linię, dookoła której miały iść tutaj stelaże, to jechałem razem z, z czym?
<laughs> Tak.
Z poziomicą.
To jest podwieszony sufit, więc wszystko jest idealnie proste. Podłogi nie widać, bo jest yy, zasłonięta.
Przebija się. O Jezus.
Ogólnie jest taka sama jak tutaj.
Tutaj, jak widać, jest takie przejście.
W kuchni też mamy taką podłogę, jakby taki chcieliśmy efekt osiągnąć, żeby właśnie...
Pod, jak się wejdzie, pozwolicie, że wtrącę się z moim rozwiązanym butem.
Yy, tak.
Zależało nam na tym, że jak się wchodzi, żeby ta podłoga tak się rozjeżdżała. Żeby nie było...
Tak, żeby nie było przycięć, bo nam się to kompletnie nie podoba. Jedyne pomieszczenie, gdzie jest inna podłoga, to jest łazienka, no bo tam jest, często jest mokro, więc w kuchni też mamy taką samą podłogę. No i jeżeli mówimy już o kuchni, tak, tu jest wspaniały syf, do tego dojdziemy za chwilę, to mamy już blat, tą część już widzieliście, tej części jeszcze nie, ona tutaj tak przechodzi i uwaga, tutaj też jest już nasz nowy blat. Musimy jeszcze podłączyć płytę, zlew już jest przymocowany na stałe, także
Tak, musimy dogadać się z jakimś innym elektrykiem niż ten, który nam robił, żeby podłączył nam odpowiednio płytę, gdyż ja mogę to zrobić, ale potrzeba um, uprawnień, żeby gwarancja działała, więc niestety musimy znaleźć faceta, który ma uprawnienia i nam to zrobi.
pieczątki. Mhm. Tak, dokładnie.
Ale już mamy praktycznie wszystko gotowe.
Aha, i jeszcze, skoro już jesteśmy przy... O, i tak, tutaj doszła nam jeszcze taka półeczka, którą właśnie zamówiliśmy u stolarza. Uuu, fancy. E, tutaj będziemy wkładać jakieś miotły, szufelki, cokolwiek po prostu tam się zmieści, e, a przy, przynajmniej będzie tak ładnie zasłonięte, nie przeszkadza.
Taka szafa, ło. Tak, na równi z lodówką nawet.
Tak, idealnie. Ale tak, wracając do takich remontowych spraw, póki jeszcze jest w miarę tak e, w temacie to wszystko. E, dużo z Was się pytało, po pierwsze, czy płyta może być na piekarniku, po drugie, czy nie boimy się, że płyta jest obok zlewu, że nam zaleje to, że tamto, że tak nie może być, że tu jest w ogóle lodówka, tu jest zlew, tu jest to, tu jest siamto. Najchętniej to my byśmy chcieli mieć to wszystko w ogóle na swojej własnej, prywatnej ścianie. Ale ta kuchnia jest mała i uwierzcie nam na słowo, że ludzie tak żyją i nie tylko my. Nic się nie dzieje, nic się nie psuje.
Tak.
My tak właściwie żyliśmy w każdym z mieszkań, w jakim byliśmy, że wszystko stało na jednej ścianie, lodówka, zlew, kuchenka, piekarnik.
Tak, nigdy jakby nie słyszeliśmy o tym, że nie może być, nikt nam o tym nie mówił, tak samo jak kupowaliśmy te rzeczy, czy jak projektowali nam w Ikei, czy jak były one montowane tutaj przez speców, to nikt nigdy nie zająknął się, że coś nie może być na czymś.
Tak. No właśnie.
Szczególnie, że jak wynajmowaliśmy mieszkanie, te takie pierwsze nasze wspólne, e, to wtedy też mieliśmy i piekarnik, i nad tym była płyta.
Tak, i tam właśnie osobno był zlew i i kuchenka, no bo była duża kuchnia, więc tam można było sobie na to pozwolić. I jasne, jest lepiej, jeżeli to wszystko jest osobno, ale tu nie mamy takiej możliwości.
No dokładnie, ale jeżeli macie jakiś pomysł, możecie powiedzieć, jakbyście to ustawili, bo mnie to bardzo ciekawi.
Na przykład kuchenkę w dużym pokoju.
Na przykład.
<laughs> Więc jeżeli chodzi o sprawy remontowe, no to jesteśmy już na finiszu, naprawdę. Zostało już niewiele rzeczy, które są takie do zrobienia.
Tak, takie pierdółki. Tu jak mamy podłogę na przykład położoną, no to musimy jeszcze w tym pokoju przymocować te listwy.
Listwy. I to właściwie tyle, no tam jeszcze mm, kuchenka, ale no i meble. Właśnie ostatnio przyszła nam szafka pod telewizor i jesteśmy, nie możemy się po prostu doczekać, żeby ją odpakować i postawić, ale na razie nie ma to sensu, bo wszędzie jest pył.
Pył to jedno, a dwa, że my nie mamy miejsca, żeby to gdzieś tu można było wyładować, ale potem nie wniesiemy tego do pokoju. Bo w pokój jest calutki zawalony rzeczami, które były tutaj.
No właśnie. <laughs> Więc jeżeli rozmawiamy o remoncie, to ja już podziękuję za jakikolwiek remont przez najbliższe x lat, bo już było tutaj czysto, już mieliśmy ogarnięte, już ubrania były wyprane, już po prostu czuliśmy to, że końcóweczka. A potem zaczął się remont tego małego pokoju i naprawdę tak, i nie spodziewaliśmy się, że tu się zrobi taki syf, jaki jest.
I wróciliśmy do punktu wyjścia.
Pył jest wszędzie. Po prostu jesteśmy przerażeni, trzeba będzie to posprzątać, a ja się tego boję, bo ten pył mnie uczula. No ale trudno, trzeba będzie do tego jakoś podejść.
No, trzeba będzie... Ja to postaram się przed twoim przyjściem ogarnąć z grubsza.
Tak, taki największy, po prostu zebrać, a potem już,
Tak, to co się dzieje tam, właśnie to co jest, nie wiem, osadzone na tych różnych rzeczach, potrzepać, cokolwiek.
żeby to nie podniosło się, jak ja zacznę to ruszać.
No, a później bardziej profesjonalnie, no to już razem będziemy robić.
Tak, więc...
Bo ja to bym robił przez sto lat.
No, ale naprawdę jest masakra, nawet nie jesteśmy wam w sumie w stanie tego za bardzo pokazać. Chociaż nie, mogę wam pokazać na mojej czarnej torbie, która stała sobie.
Albo na, patrz, na płycie tej indukcyjnej.
Albo na płycie. Myślicie sobie, jaka ładna płyta. <laughs> To jest wszystko pył. Wszystko. Masakra. Więc Kapi miał teraz zostać i malować właśnie ten mały pokój jeszcze raz, ale ze względu na to, że jest pierwszy raz od chyba dwóch tygodni ładna pogoda i jest ciepło.
Jest dwadzieścia parę stopni dzisiaj.
No, gdzie ostatnio po prostu <laughs> chyba na minusie było, w domach nie grzali, było mega zimno, więc wykorzystamy to słońce, nazbieramy trochę witaminy D i nie wiem, może pójdziemy na jakiegoś loda, gofra. Wow, co masz?
Tak, ostatecznie trafiliśmy...
Tak. <laughs>
<laughs> Ostatecznie trafiliśmy na lodogofry. Ja sobie wziąłem gałę tutaj Bounty i twaróg z marakują.
Tak. Mhm. Twaróg z marakują, a ja goferka z nutellą.
No i będziemy sobie jeść i spacerować.
Mm.
W ogóle jest tak ciepło, że jest mi w tej kurtce za ciepło.
No, mega. Jest cieplej niż w domu.
No, zdecydowanie.
<laughs> No.
Szczególnie jak że nie grzeją. <laughs>
Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love Missing someone. Love with, love with, how much you miss her, and you, and you miss her.
Jak już uskuteczniliśmy spacer taki nożny, to później postanowiliśmy uskutecznić spacer samochodowy, czyli objechać dookoła miasta, zobaczyć co,
Wiecie, paliwo jest zbyt tanie. <laughs>
zobaczyć co się dzieje i tak dalej, i tak dalej. Może coś ciekawego byśmy dojrzeli. I uwaga, dojrzeliśmy. Jest nim te oto bydle. Jest ogromne. Ja nie wiem, czy on nie jest większy od tych wszystkich Unity Line'ów, co pływają.
Wydaje się być większy, ale w sumie nie ma porównania.
Wydaje się... Ale nie wiadomo, nie? Bo Unity Line'y czy tam te inne nie stają zazwyczaj z tej strony, tylko tam. I nigdy nie staje się obok i nie ma takiego... Co?
W każdym razie ten na pewno ma trochę inny kształt, taki bardziej takiego wycieczkowca może, więc wydaje się być większy.
Tak, bardziej wycieczkowy jest, no. Zobaczymy. Dla porównania zaraz pokażemy wam Okcia obok niego. I tam podejść trochę bliżej wody, tylko nie wpadnij. To jest Okcia. On idzie tam. <laughs> Tu w tym miejscu się kończy. Tu jest Okcia. Tutaj się kończy. I teraz poczekaj tutaj, ja pójdę tam dalej do tyłu, dobra? <laughs> Tak wygląda Okcia w całej swej okazałości. On jest jeszcze troszkę wyższy. Tutaj widzicie, że jest, jest ogromny, naprawdę. Wydaje mi się, że jest największy. Powiem ci, Okcia, że jestem niemalże pewny, że on jest większy od tych, które pływały do, pływają do, do Szczecina, <laughs> do Szwecji też na szy.
Nie wiem, wygląda impressive, rzadko można tutaj takie coś zobaczyć.
Tak, tak, w sumie wydaje mi się, że pierwszy raz coś takiego widzę w tym miejscu.
Ja też, no, ale może, może rzadko tu bywaliśmy.
Tak wielkie. Po prostu nie wynurzamy się z naszych nor, dlatego. <laughs>
Więc podszedł do nas znikąd jakiś pan, po prostu sam z siebie podszedł i zaczął mówić, o co chodzi z tym, nie, bo chcę zrobić coś, a dobra.
Tak, gdzie tam?
E, o co chodzi z tym statkiem i powiedział, że w ogóle to jest jakiś e, rejs, który po prostu sobie pływa tak jak chce e, i że po prostu zatrzymuje się tam, gdzie go poniesie.
Tak, podobno, no na pewno są względy finansowe tam, ale główny sens jego wypowiedzi polegał na tym, że ludzie, którzy tam wchodzą i sobie pływają, to dosłownie pływają dla jajec, bo nie wiedzą, gdzie płyną.
Tak. Tak, nie wiedzą, gdzie płyną, gdzie się zatrzymają, więc tak.
I nie wiadomo, kiedy się zatrzymają. Oni po prostu podobno pływają tak ileś tam dni, nie wiem, ileś tam tygodni i sobie po prostu śmigają w tom i z powrotem, aż w końcu dzisiaj trafili do Świnoujścia.
Jak dla mnie mega opcja, sama bym się coś takiego zapisała. Tylko pytanie, czy to jest prawda, no bo to powiedział nam po prostu jakiś randomowy facet, ni to Niemiec, ni to jakiś Angol, nie wiadomo kto, więc...
Ja też, bo to jest naprawdę... No tak, tak. Tak, dokładnie.
<laughs>
Ale nie, chyba to był Niemiec, bo w sumie po akcencie wydaje się, że to mógł być Niemiec.
Tak.
Ale właśnie jest to bardzo ciekawe i fajnie, że podszedł. Jeżeli to prawda, to fajnie, że podszedł, bo byliśmy ciekaw, o co chodzi.
Tak, tak. <laughs> No.
Nawet zaczęliśmy sobie googlować, skąd przypłynął i tak dalej.
Tak. Ale nic nie znaleźliśmy ciekawego. Może teraz, bo musimy to wpisać. Tego nie widzieliśmy.
No, ale mega opcja. Zobaczcie, jaka fajna łódeczka. <laughs> Może kiedyś, może kiedyś.
Ta, może Ten oto szpieg właśnie znalazł, o co chodzi, wpisał sobie ten napis tam na górze, nie widać go, bo słońce, słońce się odbija.
<laughs> I z tego co wychodzi, ten pan mówił, rac- miał, <laughs> mówił rację, miał rację, to się nazywa Mystery Cruise i tam, e, no ogólnie to jest jak po prostu rejs zwykły, tylko właśnie mystery, <laughs> nikt nie wie, gdzie popłynie.
Tak. Tam jest, że przez jedenaście nocy, <laughs> przez jedenaście księżyców,
Tak, i wypłynęli z Newcastle.
<laughs> czyli gdzieś tam z Anglii i akurat aktualnie są tutaj. Jest to naprawdę spoko, spoko, fajne, ciekawe.
No mega fajnie, tak. Dobra, dotarliśmy do mojej mamy i ja jeszcze w aucie sprawdziłam e, tą firmę, która... Mm, tak.
Obwozi.
E, to firma z tych stateczków rejsów właśnie organizuje różnego rodzaju rejsy i na przykład, em, no są różne do...
Już sobie zabukowaliśmy.
<laughs> Są różne do wyboru, na przykład Brazylia i jakieś różne wyspy, albo w ogóle Ameryka Południowa, jakieś Bali, coś tam, po prostu jakieś tematyczne, w jakieś konkretne tam regiony świata. <laughs> E, I tak.
Tak, tak, bo to jest jakby na cały świat. Jeżdżą tu, tu, no wszędzie, gdzie sobie nie wymyślicie, tam jest wycieczka w tamten rejon.
Tak, i na przykład najdłuższy i najdroższy, jaki znalazłam, chociaż jest ich mnóstwo i nie przejrzałam wszystkich ofert, e, najdłuższy rejs, rejs, z których widziałam, trwał o siedemdziesiąt nocy. E, I najdroższy, jaki widziałam, kosztował sześć i pół tysiąca funtów. <laughs>
Funtów brytyjskich czy tam.
Tak.
Więc to jest dość, dość sporo.
No.
Ale w przeliczeniu, patrząc, że wypływasz sobie na siedemdziesiąt dni, to licząc na ile to jest dwutygodniowych all inclusive, chociaż nie wiem, czy tam jest all inclusive, to, to może i nie jest to aż takie drogie, bo jednak na ponad dwa miesiące się znika.
E, nie, chyba nie.
I akurat ta wycieczka była e, odkrywanie chyba południowej Ameryki, nie?
No. Ta za sześć i pół?
Tak, chyba tak mówiłaś.
Chyba tak. No, coś takiego.
Więc wycieczka naprawdę brzmi świetnie, brzmi super.
No, ale mega sprawa. Ogólnie, że coś takiego jest. Ej, nawet nie wiedzieliśmy, że w ogóle są takie rzeczy. No nie dziwota, skoro, skoro nie są w Polsce, no to nie wiemy raczej, jakie, jakie robią jeszcze rejsy gdzieś za granicą.
Nie, ale dobrze wiedzieć.
Mogą być nawet jeszcze lepsze. Ale ogólnie mega sprawa. No nam takie rzeczy się podobają i gdybyśmy mieli tylko pieniądze i czas, to byśmy od razu tam jechali.
Za dwadzieścia lat.
<laughs>
Jak zwykle przestaliśmy nagrywać w połowie dnia, czy może tam pod koniec, w każdym razie tak znikąd. Przestaliśmy, koniec, zapomnieliśmy o tym, że prowadziliśmy vloga i tyle. W naszym domu co nieco się zmieniło, więc to jest taka jakby podpowiedź odnośnie tego, co się będzie działo w najbliższych vlogach Vlogtobera. W ogóle Vlogtober wychodzi, a my się dopiero zorientowaliśmy, więc no mam nadzieję, że jakoś uda nam się chociaż przez tydzień, może troszkę dłużej, przeciągnąć ten Vlogtober, bo wiecie, jak to z nami jest. No zobaczymy. W każdym razie, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli się podobało, wiecie, co macie zrobić. I widzimy się, no nie wiem, chyba jutro. Bye!
<laughs>